Witam Was i zaczynamy kolejną transmisję na żywo z moim kalendarzem, z kalendarzem adwentowym Harry Potter. I to dzień okienko 16, bo jestem trochę do tyłu, ale nic nie szkodzi. To co, zaczynamy. Pokażę Wam, co jest w okienku 16 kalendarza adwentowego, którego nabyłem szczególnie dla torsów, a mamy, o właśnie, kolejną figurkę, jedna już była pokazywana w okienku na moim kanale. Teraz mamy drugą figurkę, też z domu Ravenclaw, tak, bo mamy cztery domy, jeden z nich jest właśnie Ravenclaw. Tam stroje są gdzieś w kolorze niebieskim. Figurka niższa od poprzedniej, bo ma krótsze nogi, ma nogi ruchome, ta ma krótsze nogi, które też często występują, a najczęściej występują te najdłuższe, tak, czyli są ta i ta tradycyjna, byłoby dłuższa, akurat to nic nie ma. W takim razie tak się prezentuje. No i ja oczywiście, wykorzystując te dwa torsy, tworzę sobie fanów danej serii, czyli fanów Harry'ego Pottera. I tutaj mamy fanów głowy te domu Ravenclaw, jeżeli chodzi o Hogwart i jeżeli chodzi o Hogwart. Tak, czyli będę tutaj wprowadzał kilka zmian. Oczywiście tradycyjnie wykorzystam tamte swoje główki, które najczęściej u mnie występują. Zmienię kolor włosów. Nogi dam inne. Tu się zastanawiam, to jest kolor niebieski. Tego w sumie się zastanawiam, czy nie wykorzystać granatowego koloru nóg. I tak to będzie się właśnie wszystko prezentować. Pokażę Wam jeszcze raz, jak wygląda ten tors. Zaprezentujemy. Mają nadruk z przodu. Mają też nadruk z tyłu. No tutaj akurat mamy włosy. Może tak? O, cyk. Aj. Nie udało mi się. No i tak to się prezentuje. W pewnej chwili myślałem, czy nie dać jaśniejszych ramion w barwach tych grupy kolorów niebieskich, ale chyba zostawię tak, jak jest, a dam tylko kolor granatowy nóg.
No i oczywiście coś tam jeszcze się zastanowię. Nie? I tak to się wszystko u mnie rozwija. Tutaj pokrótce też powiedziałem, na czym polega moja zabawa, że właśnie tworzę fanów, fany serii. Tak, no i tutaj mam akurat Harry'ego Pottera. No ale może na koniec, skoro trochę czasu mamy, to przypomnijmy, jakie serie mam u siebie. Takie te liczne, między innymi ten Harry, mamy Ninjago, Star Wars, Minecraft, Nexo Knight, Chima, no i takie te mniejsze, to jak na przykład kiedyś miałem tylko Indiana Jones jeden tors, ale mam kilka, nie? Pirates jest ich najmniej, Animal Crossing mam tylko ten jeden tors. No i oczywiście pełno mam różnych mini figurek, pochodzących z minifigurek torsy. No i tak to się prezentuje cały ten mój świat figurek, z których jestem zadowolony, z których się cieszę, że to tak ładnie mi włożyło. Zapraszam do obserwacji, do oglądania toczącej społeczności na YouTubie. Zapraszam do komentowania, do dyskusji pod filmikami. No i co? I zapraszam na kolejną transmisję na żywo. Hej!